I w końcu zlazł kotek z płotka, pogodny jest jak maskotka. Ciekawe, czy kogoś.
Manchester Smoleńsk? Z Wielkiej Brytanii do Rosji? Serio? Aromatyczna wiosna w powiecie włocławskim. Tutaj jest nasiona buraki. Buraczki to nasiona. Jezioro Chełmnickie? Polska, Pakistan. Dzień Flagi R P? Maj dwa tysiące dwudziestego czwartego? To jest buraczki z pola. Zaraz będzie kukurydza z pola. O, to jest kukurydza. W środku jest flaga Polski.
Powiewa na cztery świata strony nasz polski sztandar biało-czerwony.
Jutro jest dzień flagi?
Biel razi w oczy, czerwień się żarzy na najpiękniejszym z wszystkich sztandarzy.
Wielka Brytania, Włochy? Koło Piotrków Trybunalski. Irlandia, Indie? Serio? Jezioro Trzecickie? Na kanale Michał Nowak dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dobra, podkruszamy.
Urugwaj, Ukraina? Serio? To jest napis Jezioro Sasień, Jasień, a jutro na, drugi napis, jutro sezon majowy dwa tysiące dwudziesty czwarty. Z Kabulu do Wiednia. Bardzo gorąco w powiecie włocławskim. Zobacz, tata idzie. O, tata idzie. Serio. Australia, Azerbejdżan?
Raz, raz, raz. Ziu.
Królestwo Włoch od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Serio?
One, two,
Z Warszawy do Wrocławia? Serio?
four.
Ćwiczy baba Jaga jogę, wykręciła dziwnie no.
Terespol Zosin? No serio?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Chorwacja, Czechy?
Koła autobusu kręcą się, kręcą.
Z Zagrzebu do Pragi?
Ty rączkami obrót zrób.
O, Estonia do Egiptu?
Wietrzyk wieje szum. Wiosna, ach to ty.
Wiosna, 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 ach to ty.
No.
Wiosna, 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 ach.
To jest zalew nad Muchawką? Z Lubina do Szczecina? Z Wieśnicy do Lubartów?
Było morze, w morzu kołek, a na był wierzchołek.
Dobra, już teraz kończymy film. Dobra. Zostajcie na kanale Michała Nowaka. Dobra. Eee, cześć. Serdecznie dziękujemy.